Cześć! Prace nad grą o przygodach piłki ciągle trwają. Kod dla mechaniki bazowej już jest, a następnym krokiem dla zbudowania testowalnego dema jest dodanie leveli. Dla kanału oznacza to pewną zmianę. Dużo rzadziej będą pojawiać się tu materiały z postępów z prac. O ile pokazanie ludziom kodu i innych elementów implementacji nie spoiluje za bardzo rozgrywki, to levele skrywają jednak zagadki i wyzwania, zaś odkrywanie ich jest znaczącą częścią doświadczenia gry. Dlatego też będę nad grą pracował trochę po cichu. Ale nadal będziecie mogli być na bieżąco z powstawaniem prototypu. O ile pokazanie, jak się gra, jest spoilowaniem rozgrywki, którego chcę uniknąć, to feedback od graczy faktycznie testujących kolejne wersje gry jest dla mnie ważny i przydatny. Dlatego zapraszam Was na serwery Discord, na których będę udostępniał kolejne wersje gry. Są to serwer Akademii Cyber Sowa, serwer Bielskiego Forum Graczy oraz serwer Brave Collective. Serwer Akademii już znacie. Jest on poświęcony wzajemnej edukacji zawodowej, nie tylko z zakresu gier. Serwer Bielskiego Forum Graczy zaś skupia wokół siebie graczy i twórców z Bielska Białej i okolic. Dodatkowo Bielskie Forum Graczy co miesiąc organizuje spotkania w barze Shakespeare. Brave Collective to zaś miejsce spotkań, integracji i organizacji przeróżnych kreatywnych przedsięwzięć. Jeszcze trwają przygotowania do oficjalnego otwarcia serwera, lecz gdy to nastąpi, to myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia w tym, co robicie. Do zobaczenia i cześć!